Śmieci. Wspólna sprawa. Audycja powstaje przy współudziale Górnośląskiego Związku Metropolitalnego.
Sylwester Strzałkowski, witam Państwa. W naszym studiu pani Agnieszka Lyszczok, kierownik referatu gospodarki odpadami komunalnymi Urzędu Miasta w Tychach. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Rzecz szczegółowa, która interesuje słuchaczy i mieszkańców, no to oczywiście kolory pojemników i ilość frakcji, które będą zbierane w Tychach, bo tu miasta się między sobą troszkę różnią.
No w Tychach zostały ustalone trzy podstawowe frakcje do selekcji, czyli papier, tekturę, szkło, no i standardowy żółty worek na tworzywa sztuczne, gdzie można również wrzucać tak zwane puszki różnorodne. Także Tychy wiem, że tym się różnią od, od innych miast, że można do plastiku wrzucić również puszkę.
Hmm, czyli te metalowe odpady też tam.
Tak, tak.
Mhm. A czego na pewno nie należy tam wrzucać?
No nie należy wrzucać przede wszystkim tego, co ludzie nas najczęściej pytają, czyli tam odpadów takich plastikowych poprodukcyjnych, bo nie ukrywam, że Tychy jako jedno z nielicznych miast y, ujęły deklaracjami również podmioty gospodarcze, czyli przedsiębiorców, którzy nie rozgraniczali za bardzo, czy są to odpady poprodukcyjne, czy komunalne, dlatego też informowaliśmy wszystkich, że gmina przyjmuje tylko i wyłącznie obowiązek przejęcia odpadów komunalnych, nie poprodukcyjnych.
No właśnie, tu firmy pewnie i przedsiębiorcy dobrze wiedzą, co powinni zrobić, ale to tę wiedzę jeszcze przypomnijmy, uściślijmy. Te poprodukcyjne to zupełnie oddzielne,
To jest zupełnie, zupełnie oddzielny temat. Gmina zajmuje się tylko i wyłącznie odpadami komunalnymi i taki obowiązek na siebie przejmuje zgodnie z ustawą.
a bioodpady?
Mamy przewidziane to w, w, naszej, w naszej selekcji y, jako odpad zmieszany, tak? Tam, gdzie ludzie też będą z zabudowy jednorodzinnej wyrzucali popiół przede wszystkim z pieca, bo to jest najwięcej pytań. Także jest przewidziany pojemnik na odpady zmieszane, czyli na całą resztę, która nie podlega segregacji.
Czyli tam zarówno, no nie wiem, resztki kuchenne, jak i popiół, jak i pampersy na przykład i w ogóle wszystko to, co nie pasuje do tych.
Dokładnie tak. Wszystko to, co nie zgadza się ze schematem selekcji. Tak jest.
Co się dalej stanie z tymi odpadami w państwa mieście? Bo różne miasta mają różne rozwiązania. Jedne mają na przykład już własne te instalacje do przetwarzania odpadów, inne to zlecają firmom, które wygrywają przetargi. To nie jest pewnie rzecz najważniejsza dla y, mieszkańców, co się dalej dzieje. Ich zadaniem i ich y, prawem jest y, korzystać z tego systemu. Natomiast no, jest to rzecz ciekawa pewnie i pokazująca trochę, co się dalej dzieje z takimi odpadami.
W Tychach postawiliśmy głównie na to, żeby jak najbardziej skupić się na tej selekcji, na tej segregacji, żeby wskaźnik, z którym została gmina zobligowana do osiągnięcia odpowiedniego poziomu recyklingu, był w naszej gminie jak najwyższy. Dlatego główny nacisk będziemy kładli na to, żeby firmy, firma, która zostanie wyłoniona w drodze przetargu, dbała i pielęgnowała to, aby ta selekcja była prowadzona. Czyli chcemy wyeliminować sytuację, gdzie, gdzie słyszymy w innych gminach, że przyjeżdża na przykład jedna śmieciarka i odbiera wszystko naraz. Także my będziemy kładli nacisk szczególny na, na te uzyski, na poziomy recyklingów i na sposób prowadzenia tej zbiórki przez firmę, która, która będzie odpowiedzialna za odbiór odpadów.
Pani wspomniała o wskaźniku, który jest ważny i rzeczywiście to określenie pojawiło się parę razy też w ostatnich dniach. Jak taki wskaźnik ma działać, jak się go wylicza, w ogóle o co z nim chodzi? To jest taka trochę magiczna <laughs> rzecz, wskaźnik, o który wszyscy będą walczyć.
Tak, wskaźnik jest ustalony wstępnie do dwa tysiące dwudziestego roku i na każdą gminę w przypadku, jeżeli nie wywiąże się z obowiązku osiągnięcia tego wskaźnika, będą narzucane kary niestety, co będzie skutkowało tym, iż stawka będzie mu-, musiała ulec zmianie. Dlatego my nie straszymy na razie mieszkańców tym wskaźnikiem, nie mówimy o tym wprost, oczywiście można zasięgnąć z ustawy ten wskaźnik, bo jest, jest wypisany, ale na tą chwilę liczymy na to, że w taki sposób, jaki przyjęła gmina, sposób naliczania i sposób prowadzenia całej zbiórki umożliwi nam uzyskanie tego, co sobie założyliśmy.
Do tej pory mieszkańcy Tychów działali w podobnym systemie? Są przyzwyczajeni do takiego rodzaju zbiórki selektywnej?
W Tychach świadomość mieszkańców jest bardzo duża na temat selekcji, zarówno w zabudowie jednorodzinnej, jak i wielolokalowej, czyli w tak potocznie zwanych blokach. Nie widzimy problemu z selekcją na terenie, na terenie Tychów, aczkolwiek ulegnie zmianie, tak jak już wspomniałam, nawet sam sposób dostarczania worka, tak? Jeżeli do tej pory worek należało zakupić, często było tak, że ludzie gdzieś musieli szukać tego worka. Na tą chwilę gmina zapewnia wraz z odbiorem nieczystości, zapewnia dostarczanie tych worków na daną posesję.
No właśnie, to teraz wyjaśnijmy, co, co kto dostanie. Worki trafią do tych jednorodzinnych domków, mówiąc tak najprościej, prawda?
Tak, do zabudowy jednorodzinnej trafią worki y, zgodnie ze wskazaniem na selekcję, plus jeden pojemnik na odpady zmieszane, przeliczony zgodnie z ilością osób zamieszkałych na danej nieruchomości. W przypadku przedsiębiorców sytuacja jest nieco inna, gdyż muszą oni się zabezpieczyć w pojemniki, czyli wynająć, wydzierżawić, ewentualnie zakupić takie pojemniki zgodnie ze swoją polityką gospodarki segregowania odpadów. Na pewno jeżeli ktoś zdeklaruje w deklaracji, iż będzie prowadził taką zbiórkę, bo do tego jest gmina również zobligowana, musi dokonać zakupu lub nabycia w inny sposób tych pojemników. Jednak w opłacie, którą wykaże w deklaracji, jest umieszczony odbiór wszystkich odpadów, czyli zarazem zmieszanych, jak i całej zbiórki selektywnej.
A w zabudowie wielorodzinnej tutaj worków nikt nie dostaje, prawda? Tutaj korzystamy z tych wspólnych śmietników, jak to się mówi popularnie.
Tak, tak.
Chociaż ja wiem, że państwo unikają już teraz używania określenia śmieci, raczej odpady komunalne, żeby też rosła ta świadomość, co my tak naprawdę z tym mamy zrobić.
Tak jest. <laughs> Tak jest. No, nie ukrywam, że zabudowa wielorodzinna budzi najwięcej, najwięcej kontrowersji ze strony mieszkańców na tą chwilę, gdyż słyszymy głosy, że jedni państwo chcą segregować, inni państwo nie chcą segregować i, i, i budzi to konflikty jakby tam wewnątrz danej nieruchomości. No my ogólnie przyjmujemy, że jest ta zbiórka selektywna, więc każdy mieszkaniec ma możliwość wyrzucenia swoich odpadów zgodnie z ich przeznaczeniem. Pojemniki będą dostarczane przez gminę dla zabudowy wielolokalowej.
No właśnie, i teraz te decyzje właściwie podejmuje zarządca, czyli spółdzielnia mieszkaniowa w większości przypadków pewnie, czy wspólnota mieszkaniowa. No wspólnota to jeszcze powiedzmy jest wspólny głos mieszkańców. W spółdzielni to ktoś pewnie Troszkę odgórnie narzuci. Czego powinni mieszkańcy w takim razie oczekiwać od spółdzielni na tym etapie teraz? Jakoś się włączyć w to podejmowanie decyzji?
Wydaje mi się, że najstosowniejsze byłyby może zorganizowanie jakiegoś spotkania i ustalenie wspólnej, wspólnej polityki prowadzenia tej gospodarki odpadami komunalnymi, bo przed urzędem, Urzędem Miasta tak naprawdę wszystkich mieszkańców reprezentuje zarząd danej spółdzielni. Dlatego też świadomość mieszkańców, w jaki sposób będzie prowadzona zbiórka, powinna być w dosyć dużym stopniu przede wszystkim przekazana przez zarząd.
Mhm.
Ale nie ukrywamy, że, że z tego, co na tą chwilę do nas wpłynęło, większość jest prowadzonej zbiórki selektywnej, co nas bardzo cieszy, bo to znaczy, że mieszkańcy mają ogromną świadomość i są przygotowani do tej zbiórki.
W przypadku zabudowy wielorodzinnej spółdzielni mieszkaniowych z kolei jest pytanie mieszkańców, słuchaczy o to, komu składać deklarację, jeśli zmienia się u nich liczba mieszkańców, albo nawet już teraz, jeśli zameldowanych jest parę osób, a mieszka, no zamienili się rodzice z dziećmi na mieszkania, ktoś się do kogoś przeprowadził. W każdym razie ten stan zameldowania jest inny niż stan faktyczny. Takie deklaracje właściwie w tych domach wielorodzinnych nie obowiązują. Ten, ten wzór, który z Urzędu Miasta można pobrać, to nie dla mieszkańców spółdzielni.
Dokładnie tak. Mieszkańców spółdzielni obowiązuje tak zwane oświadczenie, które przedkładają zarządcy swojej nieruchomości i tam na bieżąco mogą regulować tym stanem zamieszkania na danej posesji. Należy pamiętać, że my nie wykazujemy zameldowania w danym lokalu, tylko zamieszkania faktycznego.
Czyli teraz w czasie, kiedy zarządcy też przygotowują deklaracje dla Urzędu Miasta, warto zadbać o to, żeby w spółdzielni też się zgadzało wszystko.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Wszystkie gminy właściwie mają obowiązek także przyjmować takie nie, nietypowe czy niebezpieczne odpady w jakimś wybranym miejscu. Czy w Tychach takie miejsce już jest, czy będzie? Jak to będzie wyglądać?
W Tychach przewidujemy trzy takie punkty, tak zwane pszoki, gdzie będzie można zawieźć, przekazać takiego rodzaju odpady. Co do szczegółów pszoków, to zostaną dopiero też określone po zakończeniu całej procedury przetargowej.
Dziękuję bardzo. To była pani Agnieszka Lyszczok, kierownik referatu gospodarki odpadami komunalnymi Urzędu Miasta w Tychach. Dziękuję Państwu też za uwagę. Sylwester Strzałkowski, do usłyszenia.
Śmieci. Wspólna sprawa. Słuchaj od poniedziałku do piątku, pięć minut po dziesiątej i po szesnastej w Radiu M sto siedem i sześć F M. Audycja powstała przy współudziale Górnośląskiego Związku Metropolitalnego oraz została dofinansowana ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.